Siema, tu Kurczaczy Kaczy, a to drugi odcinek z gry The Escapist. Tak, wgrywamy kakaczy, dzień drugi, Center Perks, więc no. Lecimy. Jestem ja. Ale nie można, jak widać w drugim, w pierwszym odcinku nam nieco się nie powiodło, no trudno. Kto jest przeszukiwany? Hmm? O właśnie, handel. Pilnik i taśma. Hmm. Ciekawe. Spokojnie. No jestem spokojny. No, mów. Rary i Trevor. Dobra. Tak. Mm, trzeba będzie pójść na siłownię, co jest pewne. Więc tak. Przestawię nieco o tu. Oj. Więc tak, widelce. Bez widelcy ucieczki nie ma. Byle był chociaż jedyniuszki. Jeden, jedyny. Tak! Śniadanie. Nie ma nic nielegalnego. Gień. Mamy kasę. Co z tego, że oberwę? Albo nawet mnie pobij. Już się nie chcę czekać. Come on, come on. Byłem. Jest! Mamy to. Mamy to. Tak, tak. Na pewno jedną noże. Ale jest! Ja potrzebuję tylko munduru strażnika. Nie zmieniło ci się. A wiesz, wezmę od ciebie pilnik. Wezmę od ciebie pilnik. I szkoda. Czekaj. Da, dam ci jeden nóż. Cena ci nie opadła. Jest zadanie na szybko? Tak bym wykonał teraz? Mm. Nie. Step to ja nie pobiję. Czy na szybko jakiegoś gifta dać? Moralesa miałem pobić. Ale Morales przecież był mocny, no. Ale Mora... O, Morales! Wiem, że brat dostanie. O nie, nie, ja strażnika pobiłem.
Stawisz mnie. Tak, tak. No dobra. Trzeba iść na siłownię. A, nie, pilnik nam nie przeszkodzi. Dobra. Siłownia, siłownia. No. O. Kupiłem Wicka. O, nie, przecież siłownia to był... Dobra. Ostatni. Profil, siła, trzydzieści dwa. Ups. To katorga. O Jezu, będę musiał inteligencję ogarnąć, bo inaczej będę mi na Xavier, handel. Nic ciekawego. Rory, handel. Masz taśmę, ale to drogą. Hmm. Xavier i Morales. Wy mnie chcecie zostawić. No dobra. Stanowisko do prania, a potem trzeba będzie się uczyć. Czy, o, dobra. Mhm. Sorry za chwilę ciszy, ale musi... musiałem się nieco skupić. Na praniu się skupić. Ha, dobra. A jeszcze tylko cztery ubrania. Norma robocza skończona. Ja lecę się pouczyć i kraftujemy kombinerki.
Kombinerki znacząco to ułatwią. Znaczy, no ja nie chcę z tą wziąć pierwszego dnia, bo raz próbowałem, tam kiedy jeszcze wcześniej w to grałem, no nie wyszło mi. Co chwilę przychodził jakiś strażnik. Dlatego ja chcę się przygotować, bo ja potrzebuję tego munduru strażnika. Czy mogę kraftać kombinerki teraz? Pewnie nie. Znaczy by nie. siedem. Okej. Też. O Jezu, jaka cienka. czterdzieści inteligencji. I będzie potrzeba. No dajesz. Dajesz. Jeżeli ogarnę dziś mundur strażnika, to ja mogę uciekać. Naprawdę. Sylwester się skończył. Naprawdę, nożyczki i uciekam. Znaczy, nie nożyczki, tylko mundur strażnika. I uciekam. No, za chwilę szesnasta. Czas na ćwiczenia. Bicka też trzeba będzie podpompować. A ile mam inteligencji? trzydzieści osiem. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa. Jest inteligencja czterdzieści. Tworzenie przedmiotów. Mam, mam licho obcążki. I uciekam. Dobra. Biją się. A, a ja pompuję bicka. Jeszcze trochę zdążę nawet napompować. Nie, no perfekcyjnie. Aha. To ja już pójdę na prysznic. No. No i w sumie całkiem fajnie ogarnięty dzień. Byłem, byłem. E, co? Matthew. Uciekamy dzisiaj. Dzisiaj uciekamy. Dzisiaj uciekamy. Naprawdę. Tak. Ja muszę sobie tylko zrobić beddamin. Noże mi w ogóle nie będą już potrzebne. Nie być biedniarzu. Cicho. Ja robię beddamin. Profil. Już, czyli tak, co będzie potrzebne? Ma, mamy wszystko, co ja potrzebuję. Potrzebuję tylko jedzenie. Jedzenia. No i musi mi opaść zmęczenie. Ja muszę zdobyć zbiórek jedzenia.
Matthew, ty nie masz w ogóle. Przecież jedzenie nie da się kupić. Zmęczony też być nie mogę. A ty, Rory? Handelek? Lina! Nie, Liny nie będę potrzebował. Dobra, niech mi tylko opadnie to zmęczenie i będziemy próbowali uciec. Bardziej tak wam ustawię kamerę. O. Mam nadzieję, że teraz widzicie lepiej. Tak. O, opadło już? Dobra. Idź. Wieczorny czas wolny. Wieczorny czas wolny. Jedzenia pora zdobyczy. Co ja na to odłożę te moje itemy. O, o, o. O. Bo ja muszę tylko dużo jedzenia wynieść. A, spuszczam dla jej. Co my mamy? Żadnego jedzenia. E! Znaczy nie wiem, czy puszka penarium to jedzenie. Pewnie nie. Więc tak, chcę, co ja będę miał cztery rzeczy, więc mogę pozwolić na dwa jedzenia. Ale wyrzucę pod, pod koniec. Czyli faktycznie mogę tylko trzy jedzenia wziąć ze sobą. A nie, cztery, bo bedami, no tak. O nie, nie, dechek. E, kubek, nic. A jeżeli za, zalałoby kibel i by mnie brali jako podejrzaną, to bym się wkurzył. Pączek Jojo. Dobra. Na swój profil ustawię broń. Nie, biurko Xavier. Mogę wziąć jeszcze dwa temy do jedzenia. Naprawdę tak mało ludzi ma jedzenie. Ha, ha, ha. Nie. Morales. Masz instrukcję tworzenia przedmiotów, czy nie? O, plastik weźcie klucz. Naprawdę. To jest takie proste do zrobienia. Każdy to wie chyba. Nie. A więc tak, potrzebne będzie to, to, to. I zostaje nam jeden slot. A nie, będzie trzeba przez coś rozwalić. No i masz te dechek. O i tak. Jesteśmy. Jesteśmy tutaj. A dziś uciekamy. Matthew. Co ty tam masz? Okej. W sumie to czy coś muszę kupować? Nie.
A Samuel. D V D rolka. Na, nothing what I want. No dobra. No cóż. Za chwilę jest wieczorny apel. I oni nie mogą mnie nawet przeszukać. Nie mogą mnie nawet przeszukać, więc no. Wieczorny apel. Byle mnie nie przeszukiwali jednak. Faktycznie mogą, jak będą mnie przeszukiwać, to też mogę stracić to. Mhm. No spokój, jestem spokojny. Kogo? Byle nie mnie? Jest! Czyli tak, panowie. Czyli tak. To idzie tu. Yy, ja już ubieram profil. Przestań do mnie dzwonić. Już ubieram strażnika, to wwalam. Ja już się tam szykuję. Ja już się szykuję do rozbijania. No, no. Niech tylko się drzwi zamkną. Dobra. Tniemy. Dzisiaj ucieczka z więzienia. Oby się nam udało. Wierzycie we mnie? Okej. Okej. I to ogrodzenie czterdzieści procent. dwadzieścia osiem. Ostatnie przecięcie. Ostatnie przecięcie. Żegnaj Center Perks. No. Jest. trzydzieści dziewięć. O! Wielki wynik. Dobra. Uciekliśmy z więzienia. Następne więzienie wam pokażę w następnym odcinku. Stalag Flacht. Ja byłem Kurczaczy Kaczy. To było The Escapist odcinek drugi. Trzymajcie się. Na razie.